Yy, siemaneczko, w dzisiejszym odcinku yy, wam pokażę z tej strony Ghost i i wam pokażemy dzisiaj ochro naszych ochroniarzy, yy, którzy nadal yy, z nami się trzymają po śmierci dziadka Corleone.
Turin.
A więc tak, yy, oto portret, to już jest nas yy, świętej pamięci prokurator, ale już mamy nowego prokuratora, yy, Piera. A więc tak, teraz to jest tak, że y, prokurator całuje naszego dziadka w rękę, że będzie mu służył do końca.
Życia.
A więc tak służył.
Oto nasze drugie zdjęcie, na którym jest przedstawiony nasz wujek, który będzie nas chronił do końca naszych dni.
A więc tak, wujek ma na imię Dionizy Lukajew. A więc tak.
Jest to wspaniały człowiek, który przedstawia... Y, zdjęcie mu zrobił znany aktor filmowy. Nie będziemy wam opowiadać jego imienia. To już jest mało ważne, po prostu to jest nasz ochroniarz, nasz wujek. Kochamy cię, wujku.
A więc przejdziemy do następnego zdjęcia. W następnym zdjęciu to są nasi czterej kochanych kuzynów. Pozdrawiamy was, kuzyni. Oni będą y, mieszkali w naszej cudownej willi na Hawajach.
Bardzo sympatyczne typki, lubią się posługiwać bronią palną, jakże i granatami.
Y, nasz dziadek nazywał ich <laughs> najlepszymi strzelcami. Zawsze są z nami razem.
Przejdziemy teraz do następnego zdjęcia. Pokażemy wam zawodowców, którzy z balkonu obserwują pole widzenia, czyli tak zwanych snajperów.
Trzymajcie się, kochani kuzyni.
To jest nasze następne zdjęcie. Pokazujemy na tym zdjęciu snajpera, który obserwuje frontowe okna. Jest to specjalista od strzałów w głowę, tak zwanych headshotów. To jest nasz wujek, który lubi po prostu zabijać, jest bardzo doświadczonym snajperem. Lubi posługiwać się bronią, która naprawdę jest wyjebana w kosmos, którą jeszcze pokażemy w następnych odcinkach. Nasze, nasze bronie i takie tam.
Najbardziej kocha S W D. <laughs> Przechodzimy do następnego zdjęcia.
To jest następne zdjęcie, które pokazujemy wam y, dwóch naszych snajperów, których, który po prostu jest tam pokazany gruby Bolek i chudy jajcarz.
Po prostu oni są zawodowcami, strzelają z balkonu. Mamy opiekę na pewno.
Czuwają dwa cztery H, a więc spokojnie, bułka z masłem. Przejdziemy do następnego zdjęcia. A więc to jest nasz kochany ochroniarz Bow. Nazywamy go Wielki Bow.
Dlatego, że lubi się posługiwać bronią.
I gołymi rękoma.
Yy, co by tu dużo o nim powiedzieć.
Mało mówi, ogólnie to jest niemowa, tak. No nie mówi, stracił głos, bo typek do niego dojechał z nożem, no i mu rozciął trkań, no i teraz ma wadę mowy, więc w ogóle nie mówi, więc nazywam go Cichy.
No, cichy zabójca. Dobra, przechodzimy do następnego zdjęcia.
A więc kolejne zdjęcie to to jest nasz kolejny ochroniarz, ma pseudonim Niewidzialny, chciał zrobić, chciał, powiedział, żeby po prostu fotograf mu zrobił zdjęcie w bieli, żeby go lepiej było widać, bo na co dzień to on ukrywa swoją tożsamość.
Jak widać, ma karabin, jest w masce, nie chce pokazywać swojej twarzy, ujawniać jej, dlatego że ma już dużo kłopotów na karku, nie chce po prostu ujawniać dane policji.
A więc tak, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Następne odcinki tuż, tuż. Trzymajcie się cieplutko.
To były chore misje, część czwarta. Łapka.
Na razie.